Witam w kolejnym odcinku, tym razem coś lepszego, coś nawet bardzo fajnego, czyli replika od firmy G and G, a konkretniej G and G Predator. E, to jest akurat wersja G C szesnaście, jest jeszcze wersja C M szesnaście, która jest trochę inna, ale o tym za chwilę. Najpierw zobaczmy, co dostajemy od G and G w pudełku. I pyk. Takie ładne pudełko z ładną wytłoczką. No i dobra, w środku mamy oczywiście katalog G and G, e, instrukcję całkiem fajną, z bardzo fajnymi obrazkami. Nie jest to taka po prostu instrukcja odbijana na ksero, jak to zazwyczaj bywa w Chińczykach, tylko tutaj rzeczywiście producent już się postarał. Wszystko jest elegancko wyjaśnione. E, nawet jest dokładnie opisane, jak ustawiać różne tryby. E, o tym my również powiemy trochę później. Ustawianie hopka. No i generalnie wszystko, łącznie z regulowaniem śruby dociskającej silnik. Tak więc, e, duży plus za instrukcję. No tu mamy taką już, e, po polsku, już taką mocno ogólną. Mamy magazynek, oczywiście high cap firmy G and G, a tutaj karabin. I to jest właściwie wszystko. Producent nie daje nam ani ładowarki, ani baterii. O to musimy zatroszczyć się sami. Dobra. Czasami jeszcze dodawali, e, obrazki, jak powinna wyglądać bateria i ładowarka. Tutaj jest skromnie w pudełku. Dobra, pudełko odkładamy. E, I to jest wszystko, co dostajemy. Tak więc skromnie. A z drugiej strony, e, i tak z założenia baterii kupujemy sobie lepszą, dobrą, więc w sumie nie ma sensu pakować, e, czegoś, czego i tak docelowo nie będziemy używali. E, co do samego karabinku, jest to, e, kolejna wariacja na temat M cztery czy A R piętnaście. E, z tym, że w wersji G and G, tak jak to sobie G and G wymyśliło, z bardzo charakterystycznym frontem. Ciężko będzie mi być szczególnie obiektywnym, e, ponieważ sam posiadam dokładnie ten model repliki. Strasznie mi się ta replika podoba. E, biegam z nią już od kilku miesięcy, jestem z niej bardzo zadowolony, a więc nie będzie obiektywnie. Uważam, że karabin jest naprawdę świetny. Sam go używam, jestem z niego zadowolony i tak właśnie tak Wam będę to mówił.
Dobra, zaczniemy od kolby. Kolba jest dość charakterystyczna, ponieważ jest to, nie jest to klon żadnej istniejącej kolby, tylko jest to wymysł firmy G and G. Kolba całkiem fajnie zrobiona. Tu mamy dość szeroką bakę policzkową z takim wzorem. Nie jest to może jakieś mocne ryflowanie, jest to po prostu trochę inna faktura plastiku. Fajne, ponieważ nie jest to taki śliski plastik, ale ta faktura też nie jest jakoś przesadnie mocna, więc nie, nie zedrzemy sobie gęby na tym. Jak widzicie, jest tu kolba poszerzona, aby zmieściła się dwudzielna bateria, czyli zasadniczo jest to kolba typu Special Forces. Tutaj mamy miejsce do wciśnij kropka. I tutaj coś, co jest charakterystyczne w kolbie G and G, czyli miejsce na baterię, ale nie baterię do repliki, tylko baterię na przykład do latarki. Mieszczą tu nam się dwie baterie typu C R sto dwadzieścia trzy albo jedna, jeden akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Aby się dostać do tego, naciskamy ten przycisk i wysuwamy. Nie wiem, możemy tu sobie zmieścić jeszcze inne rzeczy, nie wiem, zwinięty banknot, fajki na czarną godzinę, czy inne rzeczy na czarną godzinę, których nie wolno mówić i w ogóle nie wolno ich robić. Żeby dostać się do miejsca na baterię, wciskamy tutaj przycisk i po wciśnięciu go raczej trzeba użyć czegoś, albo mieć naprawdę długie pazury. Wciskamy i przesuwamy na bok i mamy dojście do baterii. Stopka kolby jest, właściwie trudno powiedzieć, nie jest to plastik, jest to coś jakieś gumowane, ale całkiem fajne, wygodne. Za chwilę do tego wrócimy. Pokażę Wam jeszcze regulację kolby, to też jest ciekawe. Oczywiście tutaj nikogo to nie dziwi. Mamy kolbę kilkupozycyjną, natomiast jak już sobie ustalimy, że chcemy mieć na przykład w tej pozycji, to dociskamy tą część i kolbę blokujemy. I wtedy mamy ją nieruchomą. Ona nam się sama nie złoży, nie przesunie, nawet jak uderzymy mocno. Fajny motyw, ponieważ ta kolba nam nie lata. W różnych kolbach zdarza się, że czasami ta blokada jednak trochę puści. Natomiast tutaj robi nam się ta kolba naprawdę sztywna i też nie lata tak bardzo jak w kolbach innych producentów. Aby zmniejszyć, zwiększyć ten zakres, musimy nacisnąć mocno tutaj, aby jakby odblokować. I blokujemy z powrotem. Oczywiście w ten sposób również możemy biegać, ale wtedy po pierwsze kolba lata nam bardziej, po drugie jesteśmy w stanie przy uderzeniu ją złożyć. A po zabezpieczeniu nie ma szans. Aby ją zdjąć zupełnie, tutaj widzimy taki dzyndzel, to jest taki wystający drut. Dokładnie to coś tu.
I to łapiemy z obu stron palcyma, przesuwamy w dół i ściągamy. I teraz coś, co jest w środku kolby. I to są kable, oczywiście. Wtyczka w tym wypadku mini Tamiya, bezpiecznik i układ, patrz jak to było?
E T U.
E T U, czyli Electronic Trigger E T U, U coś tam. Znaczy, w każdym razie jest to układ elektroniczny, e, który jest bardzo fajny. Jest to mm, również z MOSFETem, chyba hamulcem i wszystkimi tego typu bajerami. E, układ, dzięki któremu zawsze robi nam pełny cykl, tłok, a więc tłok nigdy nie zostanie w połowie, nie musimy zrzucać po strzelaniu na auto, właściwie nie musimy się w ogóle tym martwić, ten system załatwi to za nas. Dodatkowo bardzo szybka reakcja na spust, bardzo fajny R O F i możliwość ustawiania trybów. Możemy sobie tutaj ustawić tryb burst, czyli trzystrzałowych serii. No i generalnie dzięki tej elektronice nie musimy pamiętać właśnie o zrzucaniu sprężyn, o, o tego typu rzeczach, martwić się zacinkami, tym, że gearbox nie zrobi nam pełnego cyklu. Po prostu wszystko mamy z głowy. Elektronika załatwia to za nas. Swoją replikę mam już dobrze ponad pół roku i naprawdę spisuje się rewelacyjnie ten układ. Minusem trochę jest to, że robi nam się mało miejsca w prowadnicy kolby. No jak widzicie, to wszystko musimy zmieścić. I to jest jedyny minus tego układu. Natomiast działanie w praktyce rewelacja. Ja osobiście właściwie chyba już nie potrafię strzelać z replik, które nie mają żadnej elektroniki. Do tego za chwilę wrócimy. Jedźmy dalej. Co tu mamy fajnego? Chwyt pistoletowy. Bardzo fajnie wyprofilowany, anatomiczny chwyt. Natomiast ciekawy jest, ponieważ z jednej strony jest anatomiczny, przystosowany do ręki, ale jak widzicie nie jest na żadną rękę preferowany, więc będzie ten chwyt tak samo wygodny dla strzelców praworęcznych, jak i dla strzelców leworęcznych. Kolejna rzecz fajna w tej replice, selektor ognia, również dwustronny. To, co zdarza się bardzo rzadko w replikach, a tutaj replika jest w zasadzie w całości przyjazna strzelcom leworęcznym. Oprócz właśnie profilowanego chwytu na obie ręce, mamy również działający selektor ognia z drugiej strony. Kolejna rzecz dla osób leworęcznych, przeniesiony przycisk zwalniania magazynka. Coś, co oczywiście standardowo w karabinkach z tej rodziny jest tutaj, ale przy strzelcach leworęcznych jednak trzeba było zwalniać to drugą ręką. Teraz chwyt, czy przycisk przeniesiony jest również na drugą stronę, a więc nie ma problemu, będąc leworęcznym, zrzucić magazynek tutaj.
Cóż jeszcze mamy w body? Body jest troszeczkę, ma troszeczkę inny kształt. Jest bardziej kanciaste. Mamy tutaj poszerzone gniazdo magazynka, czyli taki fabryczny magwell trochę. Dzięki temu też jest tutaj poszerzona, więc wygodniej się trzyma. Jeżeli ktoś preferuje trzymanie za gniazdo magazynka, ja osobiście dość często tak trzymam, to jest to naprawdę fajne. Mamy szerszy ten chwyt i przy okazji mamy też wyprofilowany pod palce magazynek. Tak więc jeżeli ktoś biega w ten sposób, bez dodatkowych chwytów, no to naprawdę doceni tą wersję. Tutaj również mamy niestandardowy kabłąk spustowy. Nie jest prosto, tylko jak widzicie jest poszerzony, a więc spokojnie nam się całkiem nieźle też będzie operowało tym karabinem w rękawicach, nawet grubych zimowych. Spokojnie paluch się tutaj zmieści, zarówno na spuście, jak i ten bezpieczny w świetle kabłąka spustowego. Kolejna innowacja, czyli dźwignia przeładowania, również troszeczkę rozbudowana, trochę poszerzona. E, oczywiście to jest dużo fajniejsze w wersji palnej. W wersji A S G nie jest to aż tak ważne, ale jest. U, nie działa nam bolt catch? U. Ok, a więc nie mamy tu działającego bolt catcha. Szczerze mówiąc, nawet w swojej nie zwróciłem na to uwagi. Ok, po odciągnięciu widzimy oczywiście gearbox i pokrętło od hopka. Co jest fajne, to replika G and G, więc zgadnijcie, jaką ma gumkę hop-up. Tak, w środku ma gumkę hop-up G and G, to ile pamiętam chyba nawet zieloną. A więc w końcu replika, w której nie trzeba zmieniać gumki G and G na zieloną, bo już ją ma. Tak więc replika, w której właściwie nie musimy nic robić. Szczerze mówiąc, ja w swojej tylko zmieniłem wtyk do baterii na T-Connect i od, oprócz tego nie grzebałem to absolutnie nic. Świetna replika do strzelania prosto z pudełka, bez grzebania, bez smarowania, podkładkowania, zmieniania gumki hop-up, kabli i czegokolwiek innego. Po prostu wyjmujemy, podpinamy batkę i działa naprawdę super. Okej. Jeszcze jedna rzecz co do body, która moim zdaniem jest chyba najfajniejsza z tego wszystkiego. Body jest wykonane z aluminium. Tak, nie jest to znal, nie jest to plastik, jest to aluminium. Prawdopodobnie frezowane, ale przez to body jest lekkie, ten karabinek naprawdę waży mało i jest dużo bardziej wytrzymały od znalu. Myślę, że tu każdy znal będzie po prostu odpadał w przedbiegach, jeżeli chodzi o wytrzymałość tego body. E, jeszcze ucho do zawieszenia, obustronne. <clears throat> Długa szyna grzbietowa, na której możemy sobie zamontować dowolne przyrządy celownicze. E, w komplecie dostajemy przyrządy manualne, które rozkładamy i oczywiście regulowane lewo, prawo tym pokrętłem w płaszczyźnie pionowej, czyli góra, dół, przeziernik regulowany tym pokrętłem. Oczywiście możemy to złożyć i tak samo muszka. Muszkę też możemy wysunąć, odkręcając ją, lub całkowicie złożyć. Te przyrządy po złożeniu są dość niskie, więc nie będą nam przeszkadzały w celowaniu z innych przyrządów. Front również aluminiowy typu K-Mod, a więc mamy tylko górną szynę i tutaj mamy zaczepy do tego, aby sobie szyny lub konkretne rzeczy, czyli chwyty i montaże przyczepić od razu w systemie K-Mod. No i oczywiście najbardziej charakterystyczna rzecz tej repliki, czyli front, który skrywa nam lufę. Lufa nam nie wystaje tutaj zupełnie. Lufę <clears throat> na lufie mamy nakrętkę na gwincie czternasto milimetrowym, więc możemy ją odkręcić i zamontować sobie tutaj tłumik. Przedłużyć lufę bądź, nie wiem, przykręcić tracer do świecących kulek. Natomiast w tej konfiguracji replika jest naprawdę fajna i wygląda naprawdę rasowo. Zresztą głównie to mi się w niej spodobało na początku. Cóż mamy dalej? Chyba większość rzeczy już omówiliśmy. Magazynek z tworzywa sztucznego. High cap właśnie z tym profilowaniem pod palce. I to jest oczywiście dodatkowa guma, więc bardzo fajne magazynki, ale high capy. Można oczywiście używać midów, w zasadzie chyba dowolnej firmy. Większość firm tutaj spokojnie podaje. Ok, omówiliśmy już replikę. Schowamy układ do środka. A to jak strzela, jak montujemy baterię i tak dalej, pokażę Wam na mojej replice prywatnej. To odłożymy. I przejdziemy teraz do mojej repliki. Film z moimi replikami cieszył się całkiem niezłą oglądalnością, więc stwierdziłem, że skoro i tak sam używam Predatora, no to pokażę Wam to wszystko na moim Predatorze. To jest właśnie coś, z czym biegam. Na górze mamy lunetę. Lunety nie będzie w adnotacjach, w planszach, ponieważ jest to luneta od broni palnej, a więc raczej nie znajdziecie jej w naszym sklepie. Za to możecie znaleźć coś takiego. To już jest luneta airsoftowa. Jest to bardzo podobne i to właśnie będzie tutaj gdzieś w planszach. Link do takiej lunety. Kolimatorek mikro zamontowany tak, żebym mógł sobie z lunety przejść na kolimator, jeżeli mniejsze odległości, lub luneta, jeżeli większa.
W zasadzie jest to chyba jedyny karabin, no dobra, drugi po Amebie, którego nie modyfikowałem wewnętrznie. Nie robiłem tutaj nic. No w Amebie zmieniłem gumkę. Tutaj gumka jest stokowa. Generalnie cały karabin jest kompletnym stokiem. Jedyne co zmieniłem to T-Connect zamiast małej Tamii. Dodatkowo na moim jest jeszcze zamontowana latarka Predator i chwyt skośny. I tutaj dwie szyny R I S. Szyny R I S niezbyt oryginalne, po prostu zwykłe szyny R I S dokręcone zwykłymi śrubami. Na razie działa. Planuję kupić sobie specjalny chwyt na K-Moda, ale jakby ciągle, ciągle się nie mogę po niego wybrać. No i modyfikacja w postaci G P S-a na kolbie. <clears throat> Jeżeli komuś wydaje się to durne, to dodam, że G P S czasami się przydaje, zwłaszcza na strzelankach, gdzie nie biegamy po lesie pod Warszawą, tylko na większych milisimach, czy jak jeżdżę na strzelanki do Rosji, Czech, do innych krajów Europy, no to tam te strzelanki odbywają się na dużym terenie i tam rzeczywiście ten G P S się przydaje, chociażby po to, żeby wiedzieć, jak wrócić do respa, zwłaszcza w nocy. A chodząc karabinem nie musimy używać długiej ręki, wyciągać G P S-a, sprawdzać, jesteśmy w stanie sobie szybko zerknąć, gdzie jesteśmy, ile mamy do pozycji, albo jak daleko jesteśmy od respa. Tak więc fajna rzecz. W bojowych M cztery przez Amerykanów również używana, aczkolwiek oni mają trochę inne Garminy. Mój jest bardziej turystyczny, więc używam go na karabinie, rowerze i tak po prostu. No okej, to tyle wszystko, jeżeli chodzi o mój karabin. Teraz pokażemy Wam, znaczy ja Wam właściwie pokażę montowanie baterii. I tak, najprostszy sposób to po prostu wyciągnięcie kabli i włożenie baterii typu Special Forces. Jak widzicie, ja skróciłem trochę kable, zamontowałem w T-Connect i wyciąłem zupełnie bezpiecznik. I najprostszy sposób to bateria dzielona. <clears throat> Czyli mamy trzy listki, dwa w jednym, jeden w drugim. I to jest bateria tysiąc sto, bardzo mała, ale niestety tutaj nie ma zbyt dużo miejsca w tych bocznych częściach kolby, więc to jest maks, co możemy tutaj włożyć. I teraz jeszcze kolejna rzecz. Na siedem cztery ta replika działa, natomiast zdecydowanie lepiej działa na jedenastce i chyba nawet e, tak przewidział producent, więc na siódemce gdzieś czytałem opinię, że ludziom potrafi się ciąć. Na jedenastce działa i śmiga naprawdę fajnie. Tak więc tutaj wkładamy taką batkę niedużą w ramiona i montujemy wszystko w kolbie. Natomiast trochę trudniejszą wersją jest zamontowanie baterii w prowadnicy kolby.
Tutaj musimy mieć cienkiego sticka, który wkładamy w prowadnicę. Wpinamy batkę. I problem jest taki, że teraz to wszystko musimy tutaj pochować. I niestety większość tego chowamy w kolbie. Ta kolba nam się wtedy nie złoży do końca. No ale mamy trochę większą batkę. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to wygląda po zmontowaniu, ponieważ tu jest akurat troszeczkę rzeźby, aby to dobrze zrobić. Było wygodnie wypchnąć P S a. Wyciągamy bebechy, wkładamy batkę, wpinamy i staramy się schować te kable i układ E T U. Ja chowam to akurat do tych bocznych części kolby. Tu niestety naprawdę straszna jest rzeźba, żeby nie poprzycinać tych kabli. I na pewno w tej pozycji kolby nam się nie uda utrzymać. Raczej przynajmniej wyciągamy ją o jedną, dwie pozycje. Wtedy sobie wszystko na spokojnie układamy. Dalej nie radzę kolby wsuwać. Natomiast również na kolbie całkowicie złożonej chyba nikt nie strzela. Już w tej pozycji spokojnie replika nam działa. Jak słyszycie, reakcja na spust jest rewelacyjna dzięki układowi elektronicznemu. A teraz jeszcze o samym układzie. Aby zmienić tryb auto na tryb burst, trzeba selektor ustawić na ogień pojedynczy, potem oddać strzał i spust trzymać wciśnięty. I w tej pozycji trzymamy dziesięć sekund. Nie mamy tutaj żadnego sygnału dźwiękowego, wibracyjnego i w ogóle nic. Po prostu musimy przez dziesięć sekund podtrzymać i potem puszczamy i mamy burst, czyli trzy strzałowe. A jeżeli chcemy z powrotem zmienić na auto, znowu singiel, oddajemy strzał i czekamy dziesięć sekund. Licząc się w pamięci. E, myślę, że trochę dłużej jak podtrzymacie, też nic nie stanie. W tej chwili puszczamy, przesuwamy na auto i mamy auto. Jakże fajne to jest! I teraz znowu zrobimy bursta, żeby Wam pokazać, jak w skupienie przy burście. Czyli jednak nie było dziesięć sekund. E, dobra, pokażemy strzelanie również na mojej replice. Paziu.
Dobra, mamy już kulki. Nie będę Wam pokazywał już wsypywania kulek, bo to chyba każdy zna.
Nakręcony, Paziu nakręcił.
Paziu nakręcił. Gdzie są moje nowe, fajne okulary? Dobra, to wezmę standardowe, niezniszczalne. No dobra. Zobaczmy zatem, jak strzela. Oczywiście ogień pojedynczy i burst. No dobra, teraz przestawił się tryb. Raz, dwa. Dobra, tak już tak trzymam, to powiem Wam o konkursach, gdybyście zapomnieli. Co dwa tygodnie robimy na kanale naszym konkursy, czy na kanale, na którymś naszym fanpage'u w mediach społecznościowych, więc polecamy sobie śledzić nasze kanały i obczajać konkursy. W konkursach są do wygrania różne gadżety i są do wygrania za darmożkę, tak więc śledźcie te media społecznościowe, no i obczajcie konkursy. To możecie coś wygrać. I teraz powinien być best. No, nie nakręciłeś za dobrze tych kulek, Pasiu.
Rozstrzelałeś trochę.
Naciskając bardzo szybko przy wejściu, również w zasadzie możemy wejść, powiedzmy, w tryb ognia ciągłego, tylko wtedy magazynek nie nadąży podawać kulek. Jeżeli ktoś uważa, że Predator jest drogą repliką, to jest wersja tańsza Predatora. Różni się kilkoma szczegółami. Ma body wykonane z tworzywa sztucznego, ale to tworzywo G and G, więc jest nadal całkiem niezłe. Nie ma dwustronnego selektora ognia i ma minimalnie słabsze bebechy. Troszeczkę słabszy silnik, ale to nadal G and G. Nadal jest fajnie wykonane. Tutaj mamy za to też dwustronny przycisk zrzutu magazynka. No i hej, to nadal Predator. Żeby nie było, że nie pokazujemy Wam dodatkowych gadżetów ze sklepu, mamy jeszcze zawieszenie jednopunktowe typu bungee. No dobra, trochę jest luźne nawet jak na moją wielkość. E, Zawieszenie jest o tyle fajne, że nie musicie cały czas zasuwać z repliką. No, że ta jest dość lekka. Właściwie w mojej chyba więcej waży sprzęt, jaki założyłem na replikę, niż sama replika. Ale jednak zawieszenie zawsze jest trochę wygodniejsze. Wpinacie bungee i macie wolne ręce. Możecie sobie spokojnie przy wejściu do pomieszczenia z replikę zrzucić, przejść na klamkę.
Albo przynajmniej łatwiej trzymać przy pomocy jednej ręki. Albo nie wiem, zrobić cokolwiek, wejść po drabinie. Z-, z-, zrobić szklaną, szklaną ścianę, cokolwiek. Albo po prostu przejść na klamkę. Tak więc bungee, czy w ogóle jakiekolwiek zabezpieczenie jest zdecydowanie potrzebne i zdecydowanie polecane. Ej, pokaż jeszcze moją zajebistą latarkę. Patrz na to. Fu. To jest miotacz fotonów, osiemset lumenów, a nie jakieś tam popierdółki. Dobra, zobaczymy, ile replika waży i ile ma F P S-ów. Dobra, zobaczymy, ile realnie wydmucha Predator. U, tylko teraz trafić. czterysta trzydzieści dwa, czterysta trzydzieści osiem, całkiem nieźle jak na stok. czterysta trzydzieści osiem, czterysta trzydzieści jeden, czterysta czterdzieści siedem. Więc okolice czterystu czterdziestu siedmiu nawet F P S-ów, także całkiem nieźle jak na stokowy karabin, w którym kompletnie nic nie było grzebane. Tak więc jak widzicie, replika jest naprawdę genialna, strzela świetnie. Reakcja na spust, burst, auto jest naprawdę mega zajebiste. I to rzeczywiście jest replika, którą z czystym sumieniem mogę polecić każdemu. Nic nie trzeba grzebać, po prostu wyjmujecie, wkładacie batkę i macie zajebistą replikę. Tak więc serio, polecam, sam z nią biegam. Jeżeli to jest dla kogokolwiek jakąś rekomendacją, to serio, polecam. Po więcej szczegółów i cenę zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagrama i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie minęły Was żadne nasze nowości.